A może na wakacje pojadę na rowerze? Tylko jak to zrobić? Jedzenie. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to jest bardzo ważny aspekt podczas wyprawy. Wręcz drugi krytyczny punkt do zapewnienia. My zwykle nie bierzemy ze sobą dużej wałówki. Po prostu jedziemy z jakąś tam paczką kabanosów, 4 paczki sezamków na czarną godzinę, to wszystko. Wszystkie inne rzeczy kupujemy na miejscu, w supermarketach. Nie bójcie się cen, one są porównywalne do tych polskich. Także śmiało możecie po prostu jechać do sklepu, kupić coś i tyle. Uwaga, w niektórych państwach w niedzielę sklepy są nieczynne, także miejcie to na uwadze, ale jeżeli jeździcie po Europie, to daję wam gwarancję, że sklep się zawsze jakiś znajdzie. By the way, zawsze dążę do tego, żeby minimalizować swój bagaż, dlatego nie wozimy, tak jak już mówiłem, ze sobą jedzenia. Jeżeli chodzi o dzienny koszt wyżywienia, to jest mniej więcej 30 zł. Taki mamy budżet. Wiadomo, że na państwa Europy Zachodniej, takie jak Austria czy Niemcy, no przeznaczamy troszeczkę więcej. Tu wtedy już musi być minimum 12 euro, tak mniej więcej. No da radę za to kupić bułkę z jogurtem, jakiś śmieszny obiadek i na kolację coś troszeczkę ciekawszego. Pamiętajcie także o wodzie. Woda to jest najważniejsza sprawa, ale z nią jest o tyle fajnie, że <laughs> czasami można poprosić jakiegoś lokalnego mieszkańca, aby nam napompował trochę ze studni, a jeżeli się boimy studni, no to z kranu. Nie bójcie się, woda kranowa nie jest aż taka zła, ale to też pamiętajcie, w jakim państwie akurat jesteście. A zjadać to można produkty leśne, a także dzieła rodów pszczelich.
Albo to, co sobie sami złowimy.
Podczas podróży lubimy jeść rzeczy miejscowe.
Dlatego bardzo często zaglądamy do sklepów, piekarni i innych takich punktów gastronomicznych, jak małe restauracje, czy po prostu budki, tak zwane street foody i food trucki, w celu znalezienia czegoś bardzo ciekawego z danego kraju i skonsumowania tego. W końcu jedziemy nie tylko po to, żeby się przejechać, ale też trochę pozwiedzać, poznać ludzi i kulturę. Także no, nie ograniczajcie się do tego, nie bierzcie 1000 kilogramów kabanosów, zupek chińskich i innych takich rzeczy. Nie kleją się.
Zdarza się, że ktoś nam proponuje obiad, ale też i my szerzymy kulturę polską, na przykład lepiąc pierogi ruskie. W takich miejscach też bywamy. To wszystko w odcinku 6, a w siódmym odkryjemy kolejne tajemnice wyjazdów i wypraw rowerowych.